W tym mieście jest wielu interesujących mężczyzn.
W tym mieście jest wiele atrakcyjnych kobiet.
Ale w tym mieście jest tylko jedno takie radio. Radio S.
Zapraszamy dzisiaj Państwa na ulicę Piekary w Poznaniu, gdzie swoją siedzibę ma Radio S, w tym wieżowcu, który za mną widać. Proszę Państwa, radio nadaje przez dwadzieścia cztery godziny. Jest to radio prywatne, zatrudnia około siedemdziesięciu osób, raczej młodych. W tym na etatach dziennikarskich około trzydziestu osób. Czy Radio S jest rzeczywiście...
Radio S is the best!
No to zacznijmy od Adama i Ewy. Na, późnym y, latem, na przełomie sierpnia i września, y, z Warszawy przyjechała pani Jola Wiśniewska, y, prezes Radia S i prezes Radia Solidarność wtedy w Warszawie, i rzuciła pomysł, żeby tutaj też otworzyć taką stację. Myśmy ten pomysł chwycili i przystąpiliśmy do bardzo intensywnych prac, przede wszystkim zebrania zespołu, no i opracowania koncepcji i formuły radia. Ta formuła balansowała pomiędzy sprawdzonymi schematami na zachodzie, które były nam znane, a no, przyzwyczajeniami tutaj słuchaczy y, rodzimych. We wrześniu, w październiku przeprowadziliśmy konkurs, otwarty konkurs, na który zgłosiło się prawie trzysta osób. I w związku z tym, że zgodnie z wzorami zachodnimi w jakiś sposób myśleliśmy o stacji, o radiu opartym na osobowościach, czyli tak zwanym radiu D J-owskim, no szczególnie tutaj staraliśmy się bardzo dokładnie przyglądać kandydatom, którzy się zgłosili na konkurs. No ale oczywiście, oczywiście dziennikarzom również. Wydaje nam się, że udało nam się w ten czas z tego rynku wybrać najciekawsze osoby.
Jest to bardzo historyczny dzień, ponieważ dziś po raz pierwszy Anna Karolina Kłys i Krzysztof Grabowski prowadziliśmy program razem od piątej rano. Jakie są twoje krótkie refleksje na ten temat? No, mogą być troszeczkę dłuższe.
Moja... Aha, więc ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu bardzo ładnie jest w Poznaniu o godzinie czwartej pięćdziesiąt.
Po pierwsze jest już jasno, po drugie jest cichusieńko, tak jakoś czysto nawet.
A teraz anegdotka. Z pewnością do liderów anegdot serwisowych należy słynne wejście Iwony Burszty sprzed y, trzech lat, dziewięćdziesiąt czterech już. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku była kolejna pielgrzymka y, papieska w Polsce i Iwona y, czytała serwis i przeczytała tak. Za godzinę na lotnisku wojskowym w Koszalinie wyląduje samolot specjalny z ojcem chrzestnym na pokładzie.
Na niewielkiej powierzchni mnóstwo pomieszczeń, w których nieustanny ruch, pośpiech, ale nie nerwowość. Jednak nie skłamiemy, mówiąc, że Radio S jest rozgłośnią z nerwem.
Formuła programowa Radia S. Już powiedziałam, że radio to jest oparte o osobowości D J-skie, ale nie jest to oczywiście sprawa formuły. Jest to radio przede wszystkim muzyczno-informacyjne. Tych informacji staramy się dawać jak najwięcej. Są one bardzo różnorodne, od stałych serwisów drogowych poprzez serwis Świat Kraj i to do późnych godzin nocnych. Poza tym publicystyka, ym, audycje interwencyjne, też afery, które wymagają jednak odwagi i dużego trudu i samozaparcia dziennikarzy.
Elektromis, o Elektromisie wiedział każdy w tym mieście, o korupcji w policji pewnie nie. To jakby się zrodziło z, z tych programów, które tutaj były w radiu, w których przychodzili policjanci, a później dzwonili też słuchacze i mówili, żeby jakby nie tylko tak gładko e, i chwalić policję, że trzeba by się też zająć tym, co jest wewnątrz. No, tak, tak to było. Mówię, Elektromis nie był niczyim tematem, bo Elektromis to istnieje od osiemdziesiątego któregoś roku i każdy mógł się za to wziąć. Myślę nawet, że wiele osób marzyło o tym temacie, jakoś, żeby do końca rozszyfrować Elektromis, a e, mimo wszystko, chociaż jesteśmy dobrym radiem, bardzo dobrym radiem, bardzo dobrze słuchanym, to jesteśmy lokalnym radiem i żeby mógł być jakiś oddźwięk duży i mogło coś się stać z tymi tematami, oprócz tego, że ktoś przeczytał i usłyszał, to potrzebny był największy dziennik, największa gazeta w Polsce. Wyborcza wydawała się idealną gazetą dla mnie, obiektywną, niepowiązaną żadnymi układami. Stąd pomysł tutaj w redakcji był taki, żeby to zrobić we współpracy z Gazetą Wyborczą. To zawsze było jakoś lojalnie zaznaczane, że to temat był robiony zarówno przez gazetę, jak i przez Radio S.
Radio S do Radiotaksi. Jak wygląda sytuacja w tej chwili na rondzie Lataje, tam na tym objeździe w betonowych płytach? Szczególnie o trasy katowickie mnie interesuje.
Przestępstwo było to właściwie niewłaściwe użycie tejże broni, ale
Nie było źle, przejezdne. Policjanci kierują ruchem, tak? Dzięki.
Też nie do końca są prawdziwe.
Cóż na temat pracy? No przede wszystkim <laughs> najważniejszą sprawą jest to, co słychać za plecami, czyli wszelkie szumiące urządzenia, czyli radia, radiotelefony do połączeń z radiotaksi i nie tylko z radiotaksi, C B także. Coż oprócz tego jest najważniejsze? No komputer, też to, co za plecami, bez tego sobie pracy nie wyobrażam po prostu. Umożliwia to szybkość przede wszystkim w pracy, wrzucanie informacji do studia. Zamiast biegać z kartką, można je wrzucać prosto, korzystając z sieci komputerowej w ten sposób, że prowadzący widzi te informacje bezpośrednio u siebie na ekranie, może je bezpośrednio podawać słuchaczom. To tyle, jeżeli chodzi o serwis drogowy, natomiast jeżeli chodzi o serwis biznesowy, no to przede wszystkim najważniejszy telefon i dostęp do agencji prasowej.
Remi Koziński debiutował w radiu. Oczywiście nie był to jego pierwszy, nie była to jego pierwsza wizyta w studio, ale powiedzmy jeden z pierwszych serwisów i dostał e, kataru tuż przed wejściem do studia, a ja siedziałem obok niego e, w czasie, w czasie tego serwisu, no bo go zapowiadałem, po serwisie bezpośrednio też wchodziłem na antenę, zapowiadając jakąś tam piosenkę. No i oczywiście w tym czasie muszę siedzieć cicho, bo e, on jest na antenie, cały czas mikrofon jest włączony, otworzony, tak to się mówi fachowo. E, I Remigiuszowi pomyliły się te dwa guziki i zamiast dusić na zwieracz, czyli wyłączać mik- mikrofon, dusił na interkom i robił... W reżyserce siedział <laughs> realizator, który słyszał to jeszcze przez ten interkom, czyli taki skrzeczący bardzo mały głośniczek. Za oknem musieliśmy mieć otwarte okno, bo było duszno, to było lato, szczekał pies i włączył się alarm samochodowy. Ja po prostu nie wytrzymałem ze śmiechu, cały czas parskałem w ten sposób. Remigiusz widział, że ze mną się dzieje coś niedobrego. E, cały czas leciało mu z nosa, w związku z tym dusił na ten interkom zamiast na zwieracz i robił... I był przekonany, że tego nie słychać na antenie. I rzeczywiście skończyło się tak, że ja w końcu parsknąłem. On oczywiście też i ostatnie wiadomości nie przeczytał.
Nie, nie, ale to na pewno Brak informacji.
Danka na to? To świetnie, bardzo się cieszę. Jest
To, czego nie słychać na antenie i czego siłą rzeczy w radiu nie widać, to atmosfera, jaka towarzyszy codziennej pracy reporterów, dziennikarzy. Czym się zająć? Jaki temat wyłuskać z natłoku wydarzeń? Z kim porozmawiać? Kogo zaprosić do studia? Popatrzcie, jak pracują w Radiu S.
To była ta relacja, która się zaczynała, ta wredna małpa.
Danka, czy dwa ognie są w każdą środę? To stały termin tej audycji, czy jak są, to są?
Nie, nie, co dwa tygodnie.
Co dwa tygodnie?
Tematem dzisiejszych ogni jest broń palna. Czy powinniśmy mieć pozwolenie?
Tak, jak najbardziej. Proszę mówić.
Kto powinien je wydawać, te pozwolenia i tak dalej, i tak dalej. Za szesnaście minut godzina dziesiąta, Radio S.
A jak jeszcze wejdą jakieś telefony? Dziękuję panu bardzo, dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Trzeba ustawić ten materiał szybciutko.
Dobra, więcej nie nagrywamy.
Więcej już nie? A jeszcze jeden wejdzie?
No, zobaczymy.
Radio S i Gazeta Wielkopolska. Przeczytaj, zadzwoń, posłuchaj. Środa dziewiąta piętnaście. Dwa ognie.
Jednak ludzie powinni mieć również dostęp do broni. Tak popularnie. To znaczy, no, całkowicie zgadzam się tutaj z tym przedstawicielem Unii Polityki Realnej i stwierdzam, że no, broń jednak powinna być dostępna z tego względu, że no, przestępstwo w, Pol- w Polsce, w ogóle w Poznaniu jest coraz większe. Yy, no, ludzie nie mają się jednak czym bronić, a broń gazowa w tej chwili wobec broni ostrej jest bardzo mało skuteczna.
No właśnie, proszę Państwa, czy dostęp do broni powinien być zliberalizowany? Jest to w tej chwili chyba pierwszy głos, nie wiem, czy zauważyłeś, wśród naszych słuchaczy, którzy popierają
To tak zrobię.
Powinno?
Uważam ogólnie, że powinno być...
dostęp do broni w sądzie przeciwko.
Ale uważam ogólnie, że...
Wiesz co, to powinno, powinno to być.
Mm. Tak, natomiast fakt faktem, że posiadanie broni gazowej raczej nie sprzyja ochronie, natomiast właśnie broń ostra, na przykład małych kalibrów, hmm, powinna być łatwiejsza w dostępie. pięć dwa trzy jeden zero dwa. Co Państwo na ten temat sądzicie?
Powinno być to tak zrobione, że każdy koncesjonowany sklep z bronią powinien być podłączony do jakiejś sieci komputerowej.
Co? Co teraz?
Ponieważ jestem codziennie przed południem w pracy, więc na co dzień pomagam wydawcy w, w, nie wiem, w odbieraniu telefonów na przykład, które dzwonią przez cały czas, w koordynacji, wiesz, pracy nad serwisem. W, staram też się, do, układając dyżury reporterom na cały tydzień, bo robię to, staram się dostosowywać jak gdyby ich dyżury do tego, co się będzie w danym tygodniu działo, biorąc pod uwagę powiedzmy ich takie małe działki, które starają się uprawiać. Dbam o to, żeby interwencje, z którymi, ludźmi do, z którymi ludzie do nas dzwonią, trafiały też do odpowiednich ludzi, żeby one były załatwiane, czasami sama je załatwiam. Zajmowałam się też taką rzeczą jak, taką rzeczą jak na przykład, nie wiem, akcja Powrót z Kazachstanu. I to przez cały czas właściwie się ciągnie od jesieni, to radio się zajmuje tym od jesieni. Mianowicie namówiliśmy, udało nam się namówić dwanaście tutaj gmin z rejonu województwa poznańskiego na to, żeby przyjęły polskie rośliny z Kazachstanu. Więc to, to jest ta rzecz, która tam gdzieś przez cały czas też jest jednym z moich obowiązków. Poza tym staram się dokumentować, wiesz, akcje radia, takie wszystkie rzeczy związane z programem i zbieram to wszystko i to w tych teczkach się tutaj znajduje. Mam kasety. Tu jest portret mój, zrobiony przez moją córkę, bardzo piękny, który mi towarzyszy codziennie w pracy.
No jesteśmy już w tej chwili zalegalizowani. Od pewnego czasu mamy koncesję. W związku z powyższym mogliśmy poczynić już pewne ruchy strategiczne. Piętro nad nami całe, które się mieści, niedawno weszło w nasze posiadanie. W tej chwili trwa tam remont. Sądzę, że w okolicach lata zaczniemy zwozić tam sprzęt, także powstanie drugie studio z prawdziwego zdarzenia profesjonalne z pełnym zapleczem dziennikarskim.
Że pracują tu osobowości, widzicie i słyszycie pewnie sami. To, że oprócz osobowości trzeba jeszcze pewnej wiedzy, nie jest dla nikogo tajemnicą, a tę zdobywa się z różnych źródeł.
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto wstrzymał się od głosowania? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział trzystu pięćdziesięciu dwóch posłów.
Kolega, który serwis przygotowywał, przygotował piękny serwis, poszedł do studia, usiadł, dżingiel, zapowiedź i w momencie, kiedy ma czytać serwis, odkłada tę kartkę z zapowiedziami, widzi, że owszem ma plik kartek, <clears throat> że to są te ścinki, które podcinał, które nie były potrzebne do serwisu, miał je wyrzucić, natomiast zabrał z sobą do studia. To jest druga jakby płaszczyzna tego, tej, tej sytuacji. Myślę, że w najlepszej sytuacji byli słuchacze, którzy słyszeli o to coś takiego. Serwis Radia S, Carter gdzieś tam, Clinton gdzieś tam, e, szczyt gdzieś tam, oto szczegóły. Kocham cię, kochanie moje.
Temperatura oczywiście wzrosła piętnaście stopni Celsjusza, tysiąc pięć hektopaskali, środa, dwudziesty czwarty dzień maja.
Serwis Paweł Laskowicz.
Od dzisiaj do piątku w Warszawie na Wiejskiej będzie obradował Sejm. Dyrektor do spraw Europy i Kanady w amerykańskim Departamencie Stanu Richard Holbrooke zapewnił we wtorek, że proces przyjmowania do NATO nowych członków będzie kontynuowany niezależnie od przebiegu dialogu z Rosją na temat jej związków z paktem.
Po spotkaniu z ludźmi w tym radiu czujemy pewien niedosyt.
Nawet jeżeli dialog ten będzie przerwany, nie zatrzyma to rozszerzenia NATO, mówił Holbrooke w specjalnej wyłamie W S B w spotkaniu z dziennikarzami mediów środkowoeuropejskich w Waszyngtonie.
Dlatego obiecaliśmy sobie, że powrócimy tu niebawem i już za niedługi czas opowiemy wam kamerą i mikrofonem ciąg dalszy o tym, jak trafiliśmy
Arek Franzak.
W drugim meczu turnieju kwalifikacyjnego koszykarek do Mistrzostw Europy dziewięćdziesiątego siódmego roku, który odbył się w Ankarze, Polska pokonała Szwecję osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu jeden.
pewnego dnia na ulicę Piekary, gdzie mieści się Radio S. Jeszcze w czasie, gdy trwa serwis, opuszczamy rozgłośnię. Ekipa reporterów za chwilę również wyjedzie, by przygotować informacje do kolejnych serwisów, nagrać dźwiękową migawkę z miasta, przeprowadzić sondę i kto wie co jeszcze.
Team Arrivata na na Citroenie wygrał drugi etap rajdu Atlasu i wysunął się na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Wśród motocyklistów najszybszy był Włoch Flavio Agradi na Hondzie, ale liderem pozostał Hiszpan Jordi Alcaraz na K T M-ie.